Zbiornik po ZSO Górka już nie grozi Trzebini bombą ekologiczną. Teraz specjaliści głowią się, co zrobić z zalegającymi na dnie odpadami, a złomiarze zastanawiają się, co ukraść.
Bomba ekologiczna. Tak okrzyknięto zbiornik pomarglowy po ZSO Górka w Trzebini. Choć dziś ta bomba już nie stanowi takiego zagrożenia jak przed laty, nadal nie została całkowicie rozbrojona. A jak doszło do jej stworzenia?
Dawno, dawno temu, w odległym PRL-u, postanowiono w Polsce produkować glin z gliny zamiast z boksytów. Bo jak wiadomo, gliny ci u nas dostatek, a boksyty to sprowadzało się za cenne dewizy. I w wyniku dość niefortunnej serii zdarzeń w Górce wyprodukowano małe co nieco tlenku glinu, sporą górkę odpadów.
I tak szkodliwe odpady przemysłowe wylądowały na dnie zbiornika.
No i kiedy te odpady tutaj spotkały się z wodą bogatą w węglan wapnia, dały właśnie początek owej tajemniczej cieczy, która sączyła się przez sztolnię łączącą ten kamieniołom z odległym Balatonem, no i potem dalej w jakiś sposób zanieczyszczała rzekę Chechło.
Do 1991 roku zanieczyszczone wody z kamieniołomu kierowano przez starą sztolnię do kanalizacji, a następnie do oczyszczalni ścieków w Chrzanowie. Silnie zasadowego zanieczyszczenia nie wytrzymał jednak kolektor odprowadzający ścieki oraz biologiczna część oczyszczalni. Zaprzestano więc zrzutu. W zamian zamurowano wlot do sztolni, co spowodowało spiętrzenie wody.
Mamy brudny zlew. No więc co robimy? Zatykamy korkiem odpływ w zlewie i wierzymy, że zlew się nam nigdy nie przepełni. No, wszelako, jak wiadomo, przepełniło się i to parę razy, tak, że nawet górą się przelewało i straż pożarna musiała tutaj prowadzić działania ratunkowe.
W wyrobisku powstał zbiornik wody. Wyglądał tak jak jeziorko, tyle, że pływanie w nim groziło śmiercią. Co gorsze, agresywna ciecz wypełniająca nieckę kamieniołomu mogła w każdej chwili w niekontrolowany sposób wydostać się na teren miasta. Mieszkańcy woleli omijać szerokim łukiem ten teren, zwłaszcza od czasu, gdy z początkiem 2000 roku ciecz zaczęła przelewać się z wyrobiska. Teraz, gdy odpompowano już ponad 550 tysięcy metrów sześciennych cieczy, zbiornik wydaje się niegroźny. Na przykład złomiarzom, którzy wcześniej nie tykali żadnych zainstalowanych tu urządzeń. Hydrogeolog Marek Szubarzyński przekonuje, że miał z nimi niepisaną umowę. Nie kraść niczego, co przy zbiorniku. Najwyraźniej ta umowa została zerwana kilka dni temu. Złodzieje połakomili się bowiem na stalową rurę piezometru, dzięki któremu naukowcy obserwują poziom wód.
Ona zabezpieczała wlot do otworu obserwacyjnego. Otwory wywiercono po to, żeby prowadzić obserwację poziomu wody, bo ten płyn nie tylko był w jeziorku, ale także nasyca przylegający do jeziorka zwał odpadów.
I właśnie prowadzimy i obserwację poziomu, i co pewien czas wypompowujemy pewne ilości, żeby sprawdzać, jaki jest skład chemiczny tych płynów, które nasączają.
W zbiorniku pozostało jeszcze kilkanaście tysięcy metrów sześciennych cieczy. Wysokość słupa wody w zależności od ukształtowania dna wynosi od 30 cm do 2-3 metrów. To niewiele w porównaniu do ilości wód, które wcześniej wypełniały nieckę. Ale ciecz wciąż wymaga obserwacji, zatem rura musi być czymś zastąpiona.
Już podjęliśmy tutaj ustalenia, co zrobimy. Odchodzimy od stali na rzecz betonu.
Odpompowywanie zanieczyszczonej cieczy i jej neutralizacja pochłonęła ogromne sumy pieniędzy, aż 26 milionów złotych. Dość powiedzieć, że tylko w zeszłym roku pozbycie się 158 tysięcy metrów sześciennych tego płynu kosztowało około 10 milionów złotych. A to nie koniec problemów i wydatków. Spod wody wyłoniły się bowiem nie tylko śmieci powrzucane do wyrobiska. Na jego dnie wciąż zalegają szkodliwe odpady.
Niemalże cała tablica Mendelejewa, ze szczególnym uwzględnieniem oczywiście glinu, sodu, wapnia, z metali ciężkich nawet jest tutaj ołów, kadm, cynk. No i jak to się okazuje, sporo arsenu, którego usunięcie jest oczywiście największym problemem. No ale ten arsen to już, tak jak to mówimy, w większości do Wisły poszedł. Ale jak mówimy, nie nasze zmartwienie, bo my Wisły nie pijemy w każdym razie z tego odcinka.
Kilka tygodni temu Fundusz Ochrony Środowiska zawarł umowę z wyłonioną w przetargu firmą, która ma przedstawić propozycję unieszkodliwienia pozostałych w zbiorniku odpadów. Ma na to ponad rok. Po neutralizacji odpadów trzecim etapem będzie prawdopodobnie zasypanie wyrobiska i posadzenie tu drzew. Oby właśnie tak zakończyła się historia tego pomnika PRL-owskiej głupoty.